Tatuś, tatuś, dostałem list od świętego Mikołaja.
Od prawdziwego świętego Mikołaja? Tak?
Tak.
No to czytamy. <clears throat> Co to? Fabryka Świętego Mikołaja. Witajcie, dzielni pomocnicy Świętego Mikołaja. siódmego grudnia, dokładnie o dwunastej, rozpoczniecie jego poszukiwania. Pomogą wam w tym elfy, które spotkacie na swojej drodze. Tym razem nie będzie to przygoda w lesie, pełnym dzikich zwierząt, nie polecicie też do Laponii, ani nie wsiądziecie do Polarnego Ekspresu. Zabierzemy was między punktowce, uskokowce i parawanowce, czyli bloki na Szczepinie. Gotowi? Dobrze. Czyli dostaliśmy list od Świętego Mikołaja i mamy tutaj instrukcję, jak dotrzeć w pierwsze miejsce. Takich punktów będzie pięć. Na każdym będzie czekał na nas elf, który nam pokaże, jakie mamy zadania do wykonania.
Tatuś, chciałbym zobaczyć świętego Mikołaja.
Dobrze, no to chodźmy do pierwszego punktu. Mamy tutaj instrukcję, jak dotrzeć na pierwsze miejsce. Cześć, witajcie bardzo serdecznie w grze terenowej Fabryka Świętego Mikołaja. Z tej strony Tata Klaudiusza i...
Klaudiusz!
Tak jest! Udajemy się właśnie do pierwszego punktu naszej gry. Zaraz przeczytamy wierszyk, który dostaliśmy w liście. Punkt pierwszy. Ten hetman, co w hymnie pierogów nie lubił, a dziś w pierogarni nieszczęśnik się zgubił. Całe szczęście, że Alina też z ciast pysznych słynie, więc nakarmi hetmana jak na Ukrainie. Dzisiaj u niej nic lepić nie będziesz, tylko do zadania piękny kłębek zdobędziesz. Dziergaj tam szybko, przyjacielu drogi, bo wyruszyć musisz, gdzie poniosą nogi. To jest nasz...
Gdzie poniosą nogi?
Tak, to jest nasza pierwsza wskazówka. Tak się składa, że ja wiem, gdzie to jest.
Okej, no to tatuś prowadź.
To jest pierwszy punkt naszej przygody. Alina Pierogowa. Dzień dobry.
Witamy serdecznie, zapraszamy tutaj do fabryki Świętego Mikołaja. No i teraz słuchajcie, będzie bardzo trudne zadanie. Jesteście gotowi na trudne zadania?
Ulala. Tak.
Tak, super, zobaczcie, będziemy robić takie ozdoby.
Ulala.
No, uwaga, dla Was po jednym kółeczku. I zobaczcie, mam do wyboru dwa takie sznurki, albo biały, albo taki kremowy ze złotą nitką.
Ja wybieram do...
Biały, dobrze.
Ja też.
I proszę, ja Wam będę pokazywać też, jak to trzeba będzie robić. Robimy tu, gdzie mamy pół, kładziemy sobie i przeciągamy. Hop. Tak? Teraz to przeciągamy tu pod spodem.
No pewnie. To może być.
Hop.
Nie wiosę ja sam.
I do pętelki.
Dobrze, Klaudiusz. Pierwsza ozdoba wykonana, to teraz możemy iść dalej. Mamy nową wskazówkę. Czytamy. Kiedyś imię Drobnera nosiła, ale historia Wrocławia jest ciut bardziej zawiła. Na szczęście na Szczepinie czas o wiele prościej leci, więc od pokoleń uczą się w niej dzieci. Kiedy tam trafisz, uczestniku śmiały, zrobisz Mikołaja, choć będzie ciut mały. Nic się nie przejmuj, przyjdzie i ta chwila, gdy między blokami odnajdziesz oryginał. Dobrze, Klaudiusz. To gdzie teraz idziemy?
My idziemy do szkoły.
Idziemy tu, obok jest szkoła.
Co? Ale to nie...
Obok jest szkoła, idziemy do szkoły.
Ale jak to?
To jest kolejna wskazówka.
No właśnie.
Szkoła?
Co, my już jesteśmy dorośli?
Nie, to jest wskazówka.
Ale dzisiaj sobota, to nie będzie przyjść.
Szkoła imienia Drobnera.
A, szkoła. Szkoła.
Szkoła, która...
Szkoła polska.
Klaudiusz, to jest chyba kolejne miejsce. To jest szkoła numer osiemnaście. Idziemy zobaczyć. Dzień dobry.
Będziemy robić mikołajki. No z racji tego, że no w sumie jest tak na czasie, prawda? Słuchajcie, na brodę i wąsy ja mam akurat włóczkę, ale tam mamy watkę, którą możemy wykorzystać.
Ej.
Mamy do ozdoby pomponiki kolorowe. Tu gdzieś były jeszcze błyszczące.
Musisz przykleić oczka. Tutaj masz oczka.
Aha, bo ten jest jaśniejszy, bo tutaj jaśniejszy.
Okej, już się robi.
Jaśniejszy? No to tutaj pan ma jaśniejszy, proszę dolać.
Ale nie na.
Bo mamy jeszcze ciemniejszy nawet.
Ale tak dosłownie kropeczka wystarczy.
I słuchajcie, jak już będziemy na etapie noska, mówicie mi i za choinką mam pistolet na klej, który dobrze będzie ten nohal trzymał, dobra?
Mama!
Na sam koniec każdy dostanie ode mnie sznureczek, który przewiąże sobie tutaj u góry i powiesimy na choinkę bądź gdzie tam kto chce. Daj nohala. Chodź, Klaudiusz, ze mną.
Klaudiusz, chodź.
Tu kleimy nohala. Ciach. Wiesz, na ten klej to się wszystko dobrze trzyma po prostu i tyle.
Do wszystkiego dobre.
No. O, proszę cię bardzo, patrz jaki gość.
Klaudiusz, pokaż mi Mikołaja swojego.
Dobra, czekajcie, ja też stry...
Pokaż. Podobny do ciebie ten Mikołaj.
Tatuś, tatuś, zostałem kolejną z kasów.
Dobrze, no to czytamy kolejną wskazówkę. Choć na Szczepinie Olimpu nie mamy, w tym miejscu medale obwieszają ściany. Nie jeden rodzic chciałby, by jego pociecha stała się olimpijczykiem, więc na to tu czeka. Lecz póki co musi dwóje w klasówkach znosić i na zawody pływackie kanapki nosić. Nie martwcie się zbytnio, dziś tu sucho będzie, a każdy z was czapkę świętego zdobędzie. Co to za miejsce z kolejnej wskazówki?
Z koła sportowego.
Szkoła sportowa.
Basen?
Tu też jest basen w tej szkole.
Ja wiem, gdzie jest ta szkoła. Ona jest...
Jak się nazywasz?
Klaudiusz.
Klaudiuszu, wykreślam ciebie z listy i daję ci instrukcję dalszą. A robimy y, czapki takie mikołajowe. Sami robimy, zaraz dam brystol. Można ozdabiać, no już ozdoby się powoli kończą. Jak ktoś chce większą czapkę, to robi większy kwadrat, tak? Zwija w rulon, zszywaczem, klejem, mocuje, no a później y, przykleja watę. Także proszę bardzo, pierwszy etap to jest cięcie. Rodzice, mam nadzieję, pomagają.
Oczywiście.
Ty nakręcasz czy cyrk zrobiliście? Robiliście? Gdzie on jest? A teraz w liściem jakim robicie? Pan sugeruje takim, ale jeszcze wcześniej sugeruję złapać zszywaczem gdzieś.
Okej, dobrze. Teraz sobie to rozsmarujemy. To powinno nam złapać.
Tego włóczkę tutaj zawiążę. Może warto się rozebrać jednak,
A!
Robimy czapeczkę, mniejszą, większą.
Właśnie zaliczyliśmy trzeci punkt naszej gry terenowej. Klaudiusz, jak ci się podoba zabawa?
Bardzo jest fajna.
Tak, dostaliśmy kolejną wskazówkę. Mamy kolejny wierszyk. Jest to wskazówka do czwartego punktu naszej gry terenowej. Dobrze, czytamy. W lecie na wakacjach czy w zimie na stoku wszyscy je kochamy bez chmurki przy oku. Promyków ma bez liku i z tego właśnie słynie, więc nie zauważyło, że jeden zgubiło na Szczepinie. Znajdźcie ten budynek z daleka zielony, obejdźcie go na wszystkie świata strony. Tam, gdzie elf ukryty, zobaczysz na szybie mikołajkowy symbol wiszący leniwie. Jakiego budynku szukamy?
Zielonego.
A, czyli już widzisz stąd. Tak, to jest, Klaudiusz, Klub Promyk, czyli nasz kolejny punkt. Chodź, szybciutko. Tu jest nasza wskazówka, Mikołaj. Dzień dobry. Sobie taką ozdobę, tak?
Proszę bardzo.
Czy coś takiego? Chyba nie wiem.
No pola na razie ma, no nie wiem.
Robisz tego? O, dobrze.
Fajna piosenka. Tak mi się nie. Nie.
Skończyłeś?
Tak.
Pokaż nam. Co to jest?
Reniferek.
Co?
Reniferek.
Reniferek. Zrobiliśmy reniferka i dostaliśmy kolejną.
Tak. Wskazówka.
Uwaga, kolejny wierszyk. To nie dziki zachód, choć nazwę ulicy z zachodu przywiało, a że chce być pierwsze, numer ten dostało. W miejscu, gdzie na co dzień siedzą urzędnicy, radzą nad uchwałą wybrani ochotnicy. Dziś pachnieć będzie cynamonową chmurką w lukrowej posypce z waniliową dziurką. No dobrze, sądząc po wskazówce, jest to ulica Zachodnia, a tam, gdzie siedzą urzędnicy, czyli Rada Osiedla Szczepin. Zgadza się?
Tak.
Wiesz, gdzie to jest?
Wiem.
No to idziemy.
Jesteśmy bardzo ciekawi, jakie zadanie czeka nas na końcu. Domyślasz się, co to może być?
Tak.
Czyli co?
Będziemy robić taki, takie chmury.
Chmurki?
Mhm. Z takim...
Lukrowane chmurki?
Tak.
No to zobaczymy na miejscu. Jesteśmy już bardzo blisko. Kawałeczek nam został.
Gdzie to będzie?
W Radzie Osiedla Szczepin. W tym niebieskim budynku. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Cześć, synek. Siadaj, rozbieraj się, siadaj, tutaj. Proszę.
Jeszcze choinka.
Hej. Tu jest zielony. Witajcie na moim stoisku z dekorowaniem pierników. Mamy kolorowe lukry, kolorowe posypki, a później wszystkim się zajadamy, objadamy i mamy pełne brzuchy słodkości. Także zapraszam.
I jak smakuje?
Mmm.
Pyszne?
No.
A jak ładnie udekorowane. Brawo, Klaudiusz, pięknie. Klaudiusz, twoja mama jest elfem.
Tak. Mm. Jestem Mikołajem i wszystkie są ciasteczka.
Klaudiusz, zobacz, ostatnia wskazówka.
Już skończyłeś?
Przeczytamy?
Mhm.
To chodź, przeczytamy sobie tutaj.
Mhm.
Czytamy. Ho, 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 przyjacielu drogi. Mamy nadzieję, że nie bolą cię nogi. I choć Laponia z Mikołaja słynie, doszły nas słuchy, że jest na Szczepinie. Skoro elfowe zadania zrobione, chyba czas podążyć w odpowiednią stronę. Gość z białą brodą i workiem równym tonie znalazł sobie miejsce w pewnym pawilonie, gdzie w lecie, gdy o nim nikt nie pamięta, jest tak gwarno i radośnie, jakby były święta.
Chodź, będziemy dekorować.
Czyli co? Musimy iść do,
Mikołaja.
do Mikołaja, który jest przy pawilonie.
O, teraz to się ubieram.
Dobrze.
Już. Chodź, tatuś.
Idziemy.
Papa, mama.
Smakowały ci twoje pierniczki?
No, były smaczne.
No to teraz idziemy szukać świętego Mikołaja.
Tam jest.
Dobrze.
Czeka na nas.
Klaudius, dotarliśmy w końcu do świętego Mikołaja.
Tak.
Jest tam, w pawilonie. Jak myślisz, coś ma dla ciebie ciekawego?
Mhm. Chyba ma.
Klaudiusz.
Czekoladki też mam.
Dobra, kto następny? Gabrysia? Bez Tymona?
Biorę chcesz zdjęcia, tak?
Jak się nazywasz?
Klaudiusz.
Klaudiusz, piątka. Które zadanie było najłatwiejsze?
Eee, robić czapki.
Czapki. Gdzie masz swoją czapkę?
Tatuś schował.
A tatuś schował. To chyba zasłużyłeś na prezent, co? Dobra.
Herbata, chcę herbatę.
Tak. Proszę bardzo, prezent dla ciebie. Klaudiusz, i zaraz sobie pójdziemy zrobić zdjęcie, a tu już następne dzieci przyszły. Musicie chwilkę poczekać.
Podziękowałeś ładnie?
Dobra. Chodź, Klaudiusz, pójdziemy sobie zrobić zdjęcie. Chodź tak.
Uśmiech, Klaudiusz. Chodź na ławeczkę, zobaczymy, co dostałeś ciekawego. Chodź tam. Co tam dostałeś ciekawego?
O, piłka.
Piłeczka. Mm, co to jest? To są robale, Klaudiusz.
O, skarpetki.
No, z Mikołajem.
Jest za co?
Słodycze. O, co? To jest chyba jakieś pytanie później.
Długo.
O, masz torebeczkę.
I to.
Słodkości. Jak podobało ci się?
No. Dziękuję święty Mikołaj za, za mój prezent.
Dziękujemy bardzo Mikołajowi, tak jest. Super. Udało nam się ukończyć naszą grę terenową Fabryka Świętego Mikołaja. Na końcu spotkaliśmy Mikołaja i dostałeś za swoją pracę prezent. Jesteś zadowolony?
Mhm.
No, które zadanie ci się najbardziej podobało?
Najbardziej?
No.
E, piernic.
Lukrowanie pierniczków.
Mhm.
Dlatego pewnie, że mogłeś je później zjeść.
<laughs> Tak.
Tak? No to super, dobrze. To bardzo dziękujemy za wspólne oglądanie naszego odcinka. Zapraszamy na kolejny. Pozdrawiamy serdecznie. Pa, pa.
Pa, pa.
Co zrobisz z tymi robakami?
Wystraszę ciatka.
Podrzucisz mu do łóżka.
No.
<laughs> No dobrze.